Za mną mój warzywnik, jeszcze niedokończony, jeszcze niedoskonały, ale już wyścielony zrębkami. A za mną są kartony, których używałam właśnie do wyścielenia tego warzywnika zrębkami. Już Wam powiem, jak ja to robiłam i dlaczego to tak robiłam. Otóż jeżeli ja chciałabym ściągać darń i dopiero potem wyścielać to wszystko zrębkami, to ja bym się po prostu no niesamowicie urobiła, zajęłoby mi to wiele tygodni i w ogóle plecy by mnie tak bolały, że nie mogłabym wstać z, z łóżka. Dlatego ja użyłam takiej metody, że najpierw kładłam bardzo gęstą warstwę, bardzo grubą warstwę kartonu, znaczy bardzo grubą warstwę, no tak ze dwa kartony co najmniej na ziemi, na tej trawie po prostu. I potem na te kartony dawałam zrębki. I to w sumie mi zajęło trochę, bo tylko jak miałam jakiś karton, to od razu szłam z nim tutaj na ten warzywnik. Wyglądało to przez jakiś czas po prostu okropnie, bo te kartony były e, poprzygniatane po prostu e, kamieniami, także no, zamykałam oczy, jak tędy przechodziłam, no ale teraz już zamówiłam sobie zrębki, mam zrębki, no i, no i te kartony zostały przykryte. No i przez te kartony trawa nie będzie przerastać. To jest taki stary, sprawdzony sposób ogrodniczy. Nawet kiedyś słyszałam coś takiego, że kartony są najlepszymi przyjaciółmi ogrodnika. No i w sumie to w pewnym sensie coś w tym jest. Ja sobie położyłam karton bardzo, bardzo wczesną wiosną, późną zimą, żeby Wam pokazać, jak właśnie ta trawa pod tym kartonem się zachowa. Zobaczcie. Tutaj jest karton, który sobie położyłam, a to gdzieś było w lutym. I zobaczcie, że pod nim, owszem, tutaj trawa przerasta. Tutaj. Dlatego, że ona po prostu tutaj nie była przykryta. Ale pod tym kartonem tej trawy nie ma praktycznie. Tutaj, gdzie były dziury, no to ta trawa została. Ale ona po prostu z czasem sobie tutaj obumrze. Właśnie dzięki tej metodzie nie musimy ściągać darni, nie musimy kopać, tylko wystarczy, że położymy sobie gęsto kartony, tak żeby ta trawa nie miała dostępu do warunków atmosferycznych. No i po prostu y, zakryjemy to zrębkami, no i to już się po prostu zrobi samo. Dlatego, że ta trawa no nie będzie przerastać, ale trzeba pilnować takich miejsc właśnie jak gdzieś tutaj blisko grządek, żeby to było tutaj dokładnie zakryte. Zobaczcie, tutaj jeszcze mi wystają te kartony. Ja sobie tutaj podsypię tymi zrębkami tak grubo, ewentualnie jeszcze zmoczę karton i go tutaj tak przycisnę, bo widzicie, o tutaj jeszcze część trawy mi wystaje.
Także o to trzeba zadbać, bo jak ta trawa zacznie po prostu tutaj przerastać, to ona się będzie ukorzeniać i będzie się później z czasem zacznie się rozrastać w innych miejscach, więc trzeba zadbać o to, żeby jej tutaj po prostu nie było. A wczoraj tutaj było bardzo dużo ślimaków. Ja je wszystkie wyzbierałam, bo one spryciarze po prostu, o widzicie, tutaj jest jeden. Spryciarze się chowają, te, które jeszcze zostały gdzieś tutaj, one po prostu tutaj <laughs> zostały, no i, no i tutaj się chowają, a nocą wychodzą na warzywnik i zjadają to, co mi wzejdzie. Także tak to wygląda. Także Wam pokażę, jak wyglądają warstwy. Trawa, po prostu nic z nią nie robiłam i przykryłam ją kartonem. I to już jest kilka, nie wiem kiedy, no kilka tygodni temu była przykryta. Zobaczcie, pod spodem, pod tym kartonem już tej trawy nie ma. Także o tak to wygląda, na to idą zrębki. Ten karton po prostu na samym rogu przykryłam sobie kamieniami, yy, przyłożyłam, żeby on się po prostu też nie ruszał. Ściółkowanie zrębkami ma bardzo dużo zalet, ale mi w sumie chodziło o dwie rzeczy. Pierwsza rzecz to ślimaki, które podobno po tych zrębkach nie chodzą, chociaż niektórzy pisali mi w komentarzach, że one się w tych zrębkach chowają. Ja te zrębki mam już kilka dni i zauważyłam, że ślimaki są pod kartonami, pod na przykład kawałkami drewna zostawionymi w ogrodzie, pod kamieniami, ale nie przechodzą przez te zrębki, przynajmniej jak na razie jeszcze tego nie zauważyłam. No i mam nadzieję, że to przynajmniej ograniczy ich aktywność, bo wiadomo, że raz na jakiś czas jakiś tam ślimak przejdzie, ale chodzi o to, żeby ich nie było aż tak dużo, bo ja nie wiem, jak jest u Was, ale ja mam po prostu plagę ślimaków w ogrodzie, także jestem w stanie naprawdę dużo zrobić, żeby się ich pozbyć i żeby mi nie zjadały moich upraw. One się chowają wszędzie, po prostu, zobaczcie, tutaj są. One uwielbiają w ogóle kartony, zauważyłam. Są w kartonach, ale zobaczcie, nie ma ich tutaj, gdzie, gdzie są zrębki. Natomiast zauważyłam, że część ślimaków została, tak jakby wiecie, tak aż y, całkiem dokładnie ich nie powybierałam z tych grządek i tak całkiem dokładnie po prostu y, tego nie wyścieliłam kartonami, także część z nich została. Ja to wiem, bo widzę, że mi zjadają te rośliny na grządkach dalej. No i po prostu te, które są w, tych, w tym obszarze, po prostu trzeba wyłapać. No i ja to zrobię albo pułapkami z piwem, które już mam w moim warzywniku umieszczone, Albo zrobię to po prostu granulkami, taką trucizną i no wtedy mam nadzieję, że problem będzie w większości z głowy, dlatego że te, które będą już na tym obszarze, one po prostu znikną, no a nowe nie będą przechodzić, bo zakładam, że im się nie będzie chciało po tym drewnie chodzić. Druga kwestia, jeżeli chodzi o ściółkowanie zrębkami, która mnie do tego przekonała, to jest to, że te zrębki z czasem zamienią się w próchnicę, spróchnieją w taką y, wysokiej jakości glebę, po prostu ją ubogacą i to będzie można wybrać albo dać kolejną warstwę gleby i gdzieś tą ziemię wykorzystać. Także to też mnie przekonało, tym bardziej, że ja mam bardzo kiepską ziemię w ogrodzie. Po budowie domu mamy po prostu glinę, która została wykopana z dolnych partii ziemi, no i no nic w tym nie urośnie. No dobra, o zrębkach to na razie tyle, co mogę powiedzieć. Ale mam też inną fajną rzecz, którą będę dzisiaj z Wami robić. Kupiłam sobie pergolę i wymyśliłam sobie, że to będzie tak bardzo ładnie, jak przy wejściu do warzywnika tutaj będzie stała właśnie pergola. No i dzisiaj będę ją odpakowywać i składać. Nie mogę się doczekać, zobaczymy, jak będzie wyglądać. Aha, no i na pergoli oczywiście musi się coś piąć. U mnie będzie się pięło winogrono. Na razie jedno, a z drugiej strony zobaczę, bo albo coś jednorocznego, albo drugie winogrono, ale myślałam też o kiwi. Nożyczki. Mam moją pergolę. Ja sobie wybrałam taką fikuśną z takim czubkiem. Jak szaleć, to szaleć. I wkrętarkę. Mam nadzieję, że nie będę potrzebowała nic innego. Polecam Wam mega taką małą wkrętarkę. Jak dużo składacie mebli, dużo robicie takich ogrodowych rzeczy i takich związanych właśnie z jakimiś remontami i tak dalej, to bardzo mega fajna i poręczna. To jest u mnie w domu używane bardzo często.